Elo na rejonie Hunter ty Kutafonie, witam was w kolejnym odcinku z Lucky Islands. Proszę bardzo, lecimy. Tak na szybko potrzebuję odcinka, bo Cośkowi nie, nie zrobiłem yy, filmu, żeby miniaturku mi zrobił. Przepraszam cię, Cośku. Przepraszam, jestem kutafonem. Możesz mnie nazwać kutafonem raz, za to, że ci nie zrobiłem. Przyznaję się do tego bez bicia. Ale teraz już widzisz, jak jestem grzeczny, już, już robię filma. Tylko o, już myślałem, że strzały straciłem, a nie straciłem. Bardzo mnie to cieszy. <laughs> No, to słuchajcie, to lecimy. Lecimy z kolejnym odcineczkiem tego typu Benz. I co ja tutaj mogę porobić? Mogę sobie wejść tutaj, mogę sobie pozbierać jeszcze troszeczkę zboża, bo zboże to jest chleb, ale chleb, chleb jest dobry. O kurwa, panie kochany, pa! I pantofle, i łeb, no nie no. To jest, to jest kozak. Dobra. Y mam głupi pomysł, <laughs> ale żeby najpierw ten głupi pomysł zrealizować, to muszę zrobić raz, dwa, trzy, cztery. Bo się boję, że nie dolecę. Hyc, hyc. Łe, doleciałbym z palcem, nie powiem gdzie jeszcze, bo mnie demonetization dadzą. Bym powiedział, że w dupie, ale potem by było, że wiecie. Nie mogę mówić takich rzeczy. Jestem grzecznym youtuberem. Dobra, lecimy. Yy, to tak, potrzebuję sobie zrobić kilofa, bo tutaj jest y, trochę rzeczy do ogarnięcia i diamentowy mieczyk i budki, bo budki mam takie chujowe, to bym sobie zrobił takie. No. I patrzcie teraz, jaki ja skład mam normalnie. A ty mi się wydaje, kolego sympatyczny, że masz coś dla mnie. Jak tam do niego kurwa podejść, żeby go tam odjebać szybko? Bloki daj. Bloki. To nie są bloki. Ja go tam odjebać chcę. O, rozwalił go! O, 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 gdzie dwóch się bije, tam Hunter y, urwie ci szyję. O, proszę bardzo. Idę zbierać rzeczy, bo on tam już zebrał pewnie moje, moje rzeczy. To nie są jego rzeczy, kurwa, on mi zebrał. Czekaj, ja mam przecież... Frysty pef! Czekaj, ja wezmę tylko jeszcze chleb sobie zrobię. Pist. Elo Benz poleciał, typiarz. Mogłem w sumie to trochę inaczej rozegrać, bo chyba straciłem wszystkie swoje rzeczy. No ale trudno. Zobaczmy. A nie, jednak są. Patrz, pięć diamentów jeszcze było. Aha, aha.
O, perełki to se wezmę. O, patrz, tu jeszcze są rzeczy. No, ho, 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 ho. I mam wszystko. O, sorry, mój Facebook. Fe- Przepraszam. Facebook wyłącz, dziękuję, dobra. No, żebyście mi potem opierdalali. No. Także już wyłączyłem, już wyłączyłem. Okej, mam osiem. A to jest bardzo dobry wynik. Bo mogę sobie z tego zrobić klatę. Proszę bardzo, klatka zrobiona. O, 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 woda! Siema! Jestem Marek. A ty masz wpierdol. Pff. No to nieźle. <laughs> Ale odjebałem perfekcyjnie. Ty, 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 ty. Chyba idę kolejnemu wpierdolić. Mam taką dziką chęć zasiewania w pierdolu here. Nie podejdzie do mnie chyba. Chyba się boi. O, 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 pajaki. O kurwa, ej, to ja chyba robię tak, patrz. Siema, jestem Marek. I nie wiesz, co się dzieje, co? Prawda? Dawaj ten miecz ognisty, siarczysty, ognisty. Gdzie on jest? Jest Firesford. Elo Benz. Kurwa, ale ja normalnie... <coughs> O, chyba zaraz do tego zrobię doskok niegodziwości. Patrz, co się dzieje. A nie, jeszcze nie mogę. Kurwa! Spoko, spoko, ja tam przyjdę. O, tam idziesz jednak, dobrze. Oj, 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 bo mi skończyły się bloki. Poczekaj. Czekaj, kolega, idę! Siema, jestem Marek. Złote jabłka? D- czy ja dobrze widział? Widzę strzały jakieś. Ty no, złote jabłka. Czekaj, ja tę wodę zablokuję. O, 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 dobra. I spływ kajakowy zatrzymany, elegancko, dobrze. I tu jeszcze tylko. No i dobra, dobra, teraz mogę sobie popatrzeć co, gdzie, jaki, gdzie i dlaczego, po co i dlaczego tak drogo. Myk, myk. Shield Wand się może przydać, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, Frozen Bow, to może to... Taki... <laughs> Elytrę wypierdolę, bo mam za dużo, Invisibility...
O, shotgun. E, tu bym sobie wziął, wyrzucił jeszcze shotguna, bym sobie wyrzucił. No jest, mam złote jabłuszka, dobra. A tutaj co mam? Tu mam kompas. Kompas by się przydał w sumie. Dwa eksplozje mi niepotrzebne. E, regeneration, curvation, mutation, to bym sobie wziął tutaj nawet to tako i bym miał, o. Wszystko, wszystko. Dobra, to lecę. Trzech jeszcze niegodziwców zostało, by ich za załatwić, wyjaśnić, gdzie oni są. Idę im napierdolić yy, bęcków. Tu sobie pierdolne. Chleba z im. Na środku nikogo nie widzę. Ty, kaj oni się pokitrali. Tu widzę, że były diaksy. No jeszcze dwóch jest frajersonów. Hyc! Ale doskoczył pięknie. Dobra, widzę jednego. Jest po, po mojej tej stronie, co ja byłem na początku, tak mi się wydaje. Psa mu najpierw bym musiał odjebać. Bo on tam kundla ma. Ja nie chcę, żeby mi kundel przeszkadzał. O, pa, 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 pa. Elo Benz, jeden leży. I czekaj, ja wezmę, przygotuję kurwa na niego automatika. Pa, Kamilek! Jeb! I dorzucę się do niego! Uuuu! <laughs> A to było piękne. Ja pierdolę. Za dobry, za dobry na te gry jestem, naprawdę. <laughs> Człowieku. Jeszcze chciałem go w nicości ubić. <coughs> Zagłosuję sobie na jakieś blesty, na jakieś deje, żeby tu były gitary, o, elegancko. Matko bosko kochana, co ja robię? Co ja odpierdalam czasami w tej grze, to... Ja już wiem, dlaczego wy to oglądacie, bo to takie akcje czasami, co ja robię, to naprawdę to niezłe są. To muszę przyznać sam po sobie, że kurwa czasami mi wyjdzie, nie? Daj mi jakiś kill-off. Nie, to nie jest kill-off. Daj mi coś. No nie da, nie da. Dobra, muszę sobie sam kill-offa zrobić. Bo tu jeszcze lucky bloki są, to ja bym chciał je wykorzystać. Myk. Mik. Myk. Mieczyk na ewentualną obronę. I budki, żeby mieć jakiegoś defa. Dawaj te lucky bloki. Oj, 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 oj. Ratuję was! O, to poratowane. Ty jesteś armorer, to ja z tobą bym pohandlował trochę. Dawaj hełma, chamie. Skrzydlaty, bydlaty. Iron chestplate też dawaj. Błagam, żebyś nie miał nic drogiego takiego super. Tak za szesnaście będzie gitara. O nie, o nie, nie. Gdzie oni są?
Gdzie moje wsiury? Wsiury! Tu są, dobra. Możesz nie spierdalać za daleko? O! Ho, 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 ho! Elo Benz, kurwa. Proszę bardzo, Enchanted. Ale już nic więcej nie mam, także sorry, winę tu. Wypierdalaj mnie tu. O, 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 o. Lubię ten dźwięk. I tu jest enchant. Ja bym sobie miecz zenchantował. Pewnie, że na Sharpnessa, a jakże inaczej. Ty, w sumie budki też bym sobie wziął, zenchantował, bo budki mogą mieć prota jakiegoś. Pewnie, że mają prota. No i elegancko, elo Benz tego typu. <coughs> To ja sobie teraz chleba narobi. Tyle powinno mi styknąć. No teraz to już wyjaśnię wszystkich. Czekajcie, ja sobie O B S-a przerzucę, bo ja nie po tej stronie O B S-a, jestem taki trochę nieprzyzwyczajony. Dobra, o teraz będzie, teraz gitara. Nieprzyzwyczajony jestem, sobie przerzuciłem O B S-a. Bo ja na streamie potrzebuję po tej stronie, wiecie? Bo jak mam, y, tutaj mam, y, tu mam czat. O kurwa. Co za kurwa mnie jebła? Siema. Jep, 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 jep. O ty kurwo serduszkowata. Ha! Ha! Siema! <laughs> A jebnę mu! Chodź. Dobra, jeb, jeb, dojebał mi, dojebał mi, dojebał mi, dojebał mi, G G. Dobra, mordy, mordeczki, mordunie, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie i to było tyle, koce was widzowie. Kolejny odcinek może za tydzień, następnego, trzymajcie się, adieu!